Rozpoczęciu roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet flagowy wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Spocznij. Proszę o zajęcie miejsc. Miło jest nam gościć na dzisiejszym apelu. A teraz zapraszamy przedstawiciela Rady Rodziców o zabranie głosu.
Witam serdecznie wszystkich uczniów, nauczycieli, pozostałych pracowników szkoły. E, rozglądam się za panią Małgorzatą Flont. <laughs> Jeszcze tak poproszę. Jeszcze pozwolę sobie powiedzieć, pani dyrektor. Serdeczne podziękowania w imieniu rodziny reformy, które pani przeszła, no i za trud i cierpliwość, jaką pani włożyła w wychowanie i naukę naszych dzieci. Dziękujemy bardzo, to taki skromny.
Ja się z Wami nie żegnam. E, mam nadzieję, że będziemy wspólnie pracowali jeszcze kilka dobrych lat. A pozwólcie, że teraz poproszę moją następczynię, panią Małgorzatę Żakowską, która przejmie stery i mam nadzieję, że będzie wspaniałym dyrektorem w Szkole Podstawowej w Czerwonce. Dziękuję bardzo.
Ja również w imieniu rodziców chciałabym powitać panią serdecznie w naszej szkole.
Panie sekretarzu. Szanowni rodzice, koleżanki i koledzy, nauczyciele oraz wy, kochani uczniowie. Mam zaszczyt i przyjemność powitać wszystkich tu zebranych na Akademii rozpoczynającej kolejny rok szkolny. Cieszę się, że po dwóch miesiącach wakacyjnej beztroski spotykamy się w murach naszej szkoły. Witam wszystkich uczniów. Mam nadzieję, że w pełni wypoczęliście, odzyskaliście siły i jesteście gotowi na kolejne miesiące nauki. Z uśmiechem przyglądam się zwłaszcza najmłodszym uczniom z klasy pierwszej i dzieciom z zerówki, dla których ten dzień jest szczególnie wyjątkowy. To dla Was początek szkolnej drogi, więc z pewnością czujecie radość, ale może i trochę tremy, bo zawsze to, co nowe, wywołuje w nas mieszane emocje. Ze swojej strony mogę Was zapewnić, że już po kilku dniach poczujecie się w naszej szkole jak w domu, bo tutaj wszyscy jesteśmy jak jedna duża rodzina, która wzajemnie się wspiera. Nie zapominam oczywiście o uczniach klasy ósmej, dla których jest to ostatni rok nauki w szkole podstawowej. To rok, kiedy po, po raz pierwszy staniecie do bardzo ważnego egzaminu, dającego przepustkę do dalszej edukacji. Dla mnie każda uroczystość rozpoczęcia roku szkolnego to niezwykle ważny moment. Zarówno wy, uczniowie, jak i my, nauczyciele, przychodzimy tutaj z sercami pełnymi nadziei. Każdy dzień nauki to odkrywanie waszych pasji, potencjałów oraz ciekawości świata, która w was drzemie. Chcemy, aby godziny spędzone w murach tej szkoły były dla was przepustką do jak najlepszej przyszłości i przygotowaniem do spełnienia waszych marzeń, bo właśnie to jest najważniejsze, abyście wszyscy odnaleźli swoją wymarzoną drogę i nią podążali. Stefan Żeromski, wybitny polski literat, napisał, że nauka jest jak niezmierzone morze. Im więcej jej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. Nie mogę więc złożyć, yy, nie mogę więc złożyć wam lepszych życzeń niż te, byście nigdy nie przestali być spragnieni wiedzy poznawania otaczających was zjawisk oraz kultur. Życzę wam jak najlepszych wyników w nauce, rozwijania zainteresowań i zdolności, a także pozytywnego nastawienia. Sumienność, pracowitość i optymizm pozwoli wam dojść do wymarzonych celów. Jednocześnie z tego miejsca chciałabym życzyć, życzyć nauczycielom wytrwałości i satysfakcji. Stanowicie przykład dla uczniów. Często to wy, jako pierwsi, zauważacie ich talenty i predyspozycje.
Proszę, abyście służyli wsparciem, radą, wiedzą i doświadczeniem. Niech nie zabraknie Wam dobrego humoru, kreatywności i chęci rozwijania własnych umiejętności. Drodzy rodzice, to będzie również dla Was szczególny, czas szczególny, bowiem nowy rok szkolny przyniesie Wam wiele nadziei związanych z przyszłością Waszych dzieci. Bez Waszego udziału nasze wysiłki nie miałyby najmniejszego sensu. We współczesnej szkole rola rodziców jest ogromna. Wasza pomoc niezbędna. Dlatego życzę Państwu pociechy i dumy z Waszych dzieci. Jestem przekonana, że nasze wspólne działania przyniosą oczekiwane efekty, że wspólnie będziemy tworzyli wymarzoną szkołę. Początek września to dla nas Polaków czas szczególny. Czas rozpoczęcia drugiej wojny światowej i bohaterska postawa polskich żołnierzy. Pamiętajmy, że walczyli o to, abyśmy mogli bezpiecznie w wolnym kraju uczyć się i pracować. Mamy dziesięć miesięcy, by wzajemnie uczyć się od siebie i inspirować. Korzystajmy z okazji, że jesteśmy tu wszyscy razem. Cieszmy się wspólnie spędzonym czasem i na każdym kroku okazujmy sobie życzliwość. Uroczyście ogłaszam, że rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty uważam za rozpoczęty. Pozwólcie Państwo, że przedstawię skład Rady Pedagogicznej. Na początek wychowawstwa. Klasą zerową będzie opiekowała się pani Katarzyna Zielińska-Łada. Klasa pierwsza pani Melania Sadowy. Klasa druga pani Brygida Cicholska. Klasa trzecia pani Marzena Klauzińska. Klasa czwarta pani Aldona Kruk. Klasa piąta pani Bogumiła Brodzik. Klasa szósta pan Paweł Gacioch. Klasa siódma pani Urszula Stachowska. Klasa ósma pani Alina Radziszewska. Ponadto w szkole są zatrudnieni oczywiście pani Małgorzata Flont, pan Adam Zegarowicz, pani Magdalena Sokolnicka, pani Dorota Myszko-Wierzuk, pani Marzena Lompa, pan Dariusz Marchlewski, ksiądz Krzysztof Jeżowski, pani Iwona Karmazyn, pani Wiesława Krupa, pani Ewelina Jankowska i pani Ewa Szwejerow.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za możliwość przemówienia do Was, drogie dzieci, do Was, drodzy rodzice. Możemy rozejść się do klas. Chociaż nie, przepraszam, jeszcze sztandar. Oddaję głos przedstawicielce samorządu.
Dziękujemy. Baczność. Poczet flagowy wyprowadzić.